Siema, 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 drogi widzu. Trafiłem na taki filmik.
Jaki jest twój stosunek do PZW?
No i tam Tuszol mówi, żeby jebać PZW. No i ja się w sumie z tym zgadzam.
Jebać.
A Wody Polskie?
Też jebać.
Na koniec dodaję na pytanie, co należy zmienić, żeby wyjebać PZW.
Jaka jest najbardziej pilna rzecz, która się powinna zmienić?
Wyjebać PZW.
No, tu się nie zgadzam. Mianowicie, jeżeli wyjebiemy PZW, to w tym momencie wszystkie wody, które PZW posiada w swoich okręgach, będą musiały mieć nowych dzierżawców. Co się za tym stanie? Różni mali przedsiębiorcy, różni mali dzierżawcy wezmą sobie te wody, rozdzielą. Na przykład w moim okręgu jest 156 wód, jeśli chodzi o jakieś tam jeziora, które posiada PZW. No i wyobraźcie sobie, że za tam, nie wiem, 300-500 zł możecie po tych 150 wszystkich jeziorach sobie jeździć. Natomiast w momencie, gdy <laughs> rozjebiemy PZW, to te 150 jezior będzie miało przynajmniej z 30, może 40 dzierżawców. Co za tym idzie, na każdym, powiedzmy, jak będziecie chcieli jechać, no to 200-300 zł na rok, a będziecie mieli na przykład jedną albo dwie wody tylko dostępne. Owszem, to mogą być jedne, dwie wody, które będą super fajne, no ale też się wam zaczną nudzić, będziecie chcieli jeździć na większą ilość wód, a co za tym idzie, samo wędkarstwo w Polsce zacznie być bardzo drogie, jeszcze droższe niż jest teraz. I myślę, że wielu ludzi o tym zapomina. Jebać PZW.